Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi.
Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Jak co roku spotykamy się wspólnie na kilka dni przed świętami w podniosłym, uroczystym nastroju, aby ze wzruszeniem przeżyć ten piękny, święty czas Bożego Narodzenia. W imieniu całej społeczności szkolnej serdecznie zapraszam na krótki montaż słowno-muzyczny pod tytułem Gdy się Chrystus rodzi.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz śni, jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimnym śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku.
Zawsze, ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego ręce, jest Boże Narodzenie. Zawsze, gdy milkniesz, aby wysłuchać, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są Twoje możliwości i jak wielka jest Twoja słabość, jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez Ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie.
Już słychać kolędy, już pachnie świętami. Syn Boży się rodzi, by zamieszkać z nami. W betlejemskiej grocie, w żłóbeczku na sianie i w każdym kościele jest Jego mieszkanie. My więc jak pasterze do Niego idziemy i naszą modlitwę w darze Mu niesiemy.
Pokój zamieszka, kiedy Pan przybędzie. W ciszy wyczekiwania na wigilijną gwiazdę, do gorącego i otwartego serca, niech przyjdzie Pan, miłość prawdziwa i umocni nas swoim pokojem, byśmy go mogli rozdawać całemu światu.
W imieniu uczniów naszej szkoły pragniemy złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia zdrowych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Niech w ciszy wyczekiwania na wigilijną gwiazdę narodzi się w Państwa sercach Jezus, który przynosi miłość i pokój. Niech wleje w nie autentyczną radość płynącą z faktu, że Emanuel jest z nami każdego dnia. Zaś gwiazda betlejemska wnosi w Państwa codzienność świąteczny blask. Niech zwiastuje na nowo dobrą nowinę i umocni nadzieję na nowy rok pański dwa tysiące dwudziesty pierwszy.